Mrok nocy i smród rozkładających się ciał. W świetle księżyca trwa krwawy festyn. Pośród dźwięków mlaskania, siorbania i rwania mięsa słychać również powarkiwanie i skomlenie. Ja nazywam się Doktor Marius Mythrazan von Bohenwald i dzisiaj opowiem wam, odkrywcy tajemnic, o stworzeniach mroku ucztujących nocą po cmentarzach. Ghule, znane również jako biesy, to stworzenia o humanoidalnej sylwetce, wyróżniające się psimi cechami. Ich wygląd charakteryzują wydłużone szczęki, cofnięte czoła oraz umięśnione ramiona zakończone ostrymi szponami, które służą zarówno jako broń, jak i narzędzie do drążenia tuneli. Nogi zakończone kopytami, a także skóra w odcieniach szarości lub bieli, pokryta brudną szczeciną, nadają im upiorny wygląd. Przygarbiona postawa guli sugeruje, że lepiej poruszają się na wszystkich kończynach niż w pozycji wyprostowanej. Ich obecność zdradza charakterystyczny odór zgnilizny, mokrych szmat i psich szczątków. Zapach, który idealnie współgra z ich makabrycznym zamiłowaniem do pożerania świeżo pochowanych ciał. Gule zamieszkują tereny w pobliżu ludzkich osad, gdzie drążą rozległe tunele pod cmentarzami, sięgające nierzadko setek metrów. Najgłębsze z tych korytarzy przebijają się przez granice wymiarów, prowadząc aż do krainy snów. Co szczególnie fascynujące, te szydercze pożeracze zwłok potrafią przenosić się między światem jawy a krainą snów, zachowując przy tym swoją fizyczną formę. Nie można jednoznacznie określić guli jako istot z natury złych. Każdy osobnik kieruje się własnym kodeksem moralnym. Nierzadko zdarza się, że gule dążą do kontaktu z ludźmi mimo swojego upodobania do ludzkiego mięsa. Niemniej nie należy lekceważyć ich obecności. Gul pozostaje niebezpiecznym przedstawicielem świata mroku i może równie dobrze potraktować rozmówcę jako potencjalny posiłek. Na koniec zaznaczyć należy, że gul to nie tylko przybysz ze świata mroków, istnieją wiarygodne przekazy o przeistoczeniu człowieka w tę plugawą bestię, o ile oczywiście spełni się ku temu odpowiednie warunki. Jednym z nich jest spożywanie przez dłuższy czas plugawych potraw z repertuaru cmentarzy. Jestem jednak przekonany, że musi tu również zajść czynnik magii. Być może obecność samych guli i wyrwy między światem jawy i snu pozwala na przeistoczenie.